Szwedki są wysokie, zgrabne, higieniczne, zdrowe, ale ponoć dosyć chłodne, bo polodowcowe. Trzeba przyznać atrakcyjne, zwłaszcza Szwedki młode, co?
Ale jakbyś czuł się w domu, w którym wieje chłodem.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok wdzięcz i tak, i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym.
Są Francuzki, które ponoć słyną w świecie z mody, zdobią twarze w makijaże i pachnące wody.
Lecz jak czułbyś się nad ranem idąc do roboty, gdybyś nagle poczuł w nozdrzach zapach firmy Koty.
Albo zamiast pokowboić w dalekiej Syberii, co? Miałbyś całe swoje życie spędzić w perfumerii. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech dałbym Chicago, Paryż, Krym.
O, Krym też właśnie, też Krym, tak? O, ho, ho. Od Rosjanki chciałem buzi, rzekła mi, że nie nada. Bardzo miłe są Węgierki, ale nie pogadasz. Czeszka tylko mnie rozśmiesza, chociaż lubię Czechów. Gdybym wydał się za Czeszkę, umarłbym ze śmiechu. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok wdzięcz i tak, i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym.
Niemki czyste, oczywiste, dobre są na żonę. Miałbyś zawsze wysprzątane mieszkanie z balkonem.
Lecz jak czułbyś się w tym domu czystym, oczywistym, gdyby w kuchni ktoś przy dziecku mówił po niemiecku.
Ich liebe dich. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym.
Są Japonki bardzo grzeczne, ciche, ciemnookie. Wschodnie gejsze, nie dzisiejsze, skośne, niewysokie. Może dałbym się Japońce nawet zauroczyć, ale jak tu takiej Chince spojrzeć prosto w oczy?
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym.
I jeszcze dorzuciłbym Piotrków Trybunalski, ale po dożynkach.
A ja wszystkie panie z icingu.
La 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 Tararararara, tararararara, Adam już tańczy tu.